Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Owego dnia, gdy zapadł wieczór, Jezus rzekł do swoich uczniów: Przeprawmy się na drugą stronę. Zostawili więc tłum, a Jego zabrali tak, jak byli w łodzi. Także inne łodzie płynęły z Nim. A nagle zerwał się gwałtowny wicher, fale biły w łódź, tak że łódź się już napełniała wodą. On zaś spał w tyle łodzi na wezgłowiu. Zbudzili go i powiedzieli do niego: Nauczycielu, nic cię nie obchodzi, że giniemy? On powstawszy, zgromił wicher i rzekł do jeziora: Milcz, ucisz się. Wicher się uspokoił i nastała głęboka cisza. Wtedy rzekł do nich: Czemu tak bojaźliwi jesteście? Jakże brak wam wiary? Oni zlękli się bardzo i mówili między sobą: Kim on właściwie jest, że nawet wicher i jezioro są posłuszne? Oto słowo Pańskie. Usiądźmy na chwilę. Myślę, że nie potrzeba jakiegoś specjalisty od człowieka, ale myślę, że tak naprawdę nasi rodzice, opiekunowie, wychowawcy robili kiedyś wszystko, różne zabiegi na nas, żeby nas usamodzielnić. Kiedyś byliśmy zależni od nich. Musieli nas przewijać, myć, karmić, na, no, na rękach no, nosić. Potem uczyli nas samodzielności po to, żebyśmy zaczęli sami pewne czynności wykonywać, ale ciągle były pewne rzeczy, które były od nich zależne. A pomimo tego już właściwie od samego początku jest w nas takie pragnienie, wielkie pragnienie samodzielności. Ci, co są dopiero rodzicami, albo byli, albo kiedyś będą, jest chyba dwulatka czy trzylatka, wtedy się wszystko zaczyna, jak dziecko zaczyna już mówić, to pierwsze, jedno z pierwszych zdań, które wypowiada, to ja sam, ja sama. I nieważne co, ale sama się ubiera, sama je, sama, sam, nie wiem, co może robić jeszcze dziecko. Wszystko samo. Nieważne jak, ale samo. Oczywiście potem się denerwuje, że nie wychodzi, ale samo. I potem oczywiście krzyczy w pewnym momencie: mamo, tato, przyjdź i pomóż. I tego się uczymy właściwie od samego początku. Może nie tyle tego, że czasami potrzebujemy być nie tyle zależni od kogoś, ale tak naprawdę uczymy się w swoim życiu wspaniałej rzeczy, że nieraz w naszym życiu będą sytuacje, w których zwyczajnie sami nie damy rady i potrzebujemy czyjejś pomocy. I to żaden wstyd prosić kogoś o pomoc. Żaden.
Ale to pragnienie samodzielności nas będzie, bo w zależności od tego, jak byliśmy traktowani, pewnie potem prosić o pomoc będzie ujmą na honorze, potem będzie proszenie o pomoc będzie krzywdą dla nas, bo my to pokażemy wszystkim innym, że potrafimy sami, chociaż nam nie wychodzi, ale będziemy sami. Może ze strachu, może przez to przed tym, jak nas ocenią. I nawet jeżeli przeżywamy wielkie dramaty, to nie poprosimy o pomoc, bo nie wypada. Ale jest nas to pragnienie rzeczywiście samodzielności. I jeżeli mieliśmy mądrych wychowawców, formatorów, mieliśmy mądrych rodziców, opiekunów, to rzeczywiście oni nas nauczyli, że żaden wstyd poprosić o pomoc. I nieważne na jakim etapie życia jesteśmy, będą sytuacje, w których zwyczajnie damy rady. Dlaczego trochę o tym? Bo dzisiaj jesteśmy z Jezusem, z apostołami na jeziorze, jesteśmy w łodzi i Jezus podobnie czynił z apostołami. Tak naprawdę od samego początku, kiedy ich powołał, robił wszystko, żeby ich usamodzielnić. Oczywiście dawał im mnóstwo rad, wskazówek, mówił im, jak należy ewangelizować, mówił im, co mają mówić, mówił im, w jaki sposób mają się pakować, jak pójdą do jakiegoś miasta, co mają zrobić, jak się przywitać, jak się pożegnać, a gdzie mają być. Jak potem wracali, dzielili się tym doświadczeniem z nim. On im dawał wskazówki, co robić dalej. Wszystko po co? Żeby przygotować ich do samodzielności. Oczywiście w pewnym momencie nie wyszło, bo kiedy przyszedł Wielki Piątek, ta samodzielność skończyła się tym, że się rozpierzchli wszyscy. Nie poradzili sobie z tym. Totalnie. Potem Jezus na nowo ich zbiera, znowu tłumaczy, ale po to, żeby byli samodzielni. W momencie, kiedy mówi, idę do swojego Ojca, żeby przygotować wam mieszkania w niebie, ześlę wam Ducha Świętego, który wam pomoże w tym, żeby być samodzielnymi ludźmi, samodzielnym Kościołem. Dlaczego też to, o tym, bo, bo ta łódź jest właśnie czymś takim. Dobra, to jeszcze jest początek, bo to dopiero czwarty rozdział Ewangelii według świętego Marka. Apostołowie jeszcze nie przeżyli tego wszystkiego, co, przy, co już potem przeżyli, czego doświadczyli, ale już pewnie na początku chcieli się wykazać samodzielnością, zaradnością. Bo widzimy, że Jezus wchodząc z nimi do łodzi, Jezioro Galilejskie jest olbrzymim jeziorem. Jest jeziorem takim, że z jednego brzegu nie widać drugiego. Jezus bardzo często wykorzystywał ten skrót przez jezioro, żeby dotrzeć do jakiejś miejscowości. Bo kiedy wędrował, ewangelizował po Galilei, to głównie wokół jeziora właśnie galilejskiego. Wiecie, najprościej skrócić sobie przez jezioro. A to było głębokie, przez to też te sztormy na jeziorach są bardzo gwałtowne i bardzo, bardzo niebezpieczne.
I co się dzieje? Wchodzą do łodzi, a Jezus idzie spać. Zobaczcie, jak nam ufa. Nie jest tak, że musi cały czas kontrolować, czy wszystko zrobione, czy zadania rozdzielone. Zobaczcie, jak Jezus nam ufa. Czegoś, co totalnie, zobaczcie, ciągle jest przy nich, ale ufa. Bo uczenie kogoś samodzielności to nie jest ciągła kontrola. Krok po kroku zaznaczanie, odpytywanie, czy to zrobione, tamto zrobione, czy to rozdzielone, teraz ja zdecyduję. Nie, uczenie samodzielności oznacza totalnie coś innego. Kim byli ci, co byli w łodzi? Przecież mamy tam doświadczonych rybaków. Piotr, Jan, Andrzej, Jakub. I to nie byli młodzieniaszkowie, bo wiemy, że na pewno święty Piotr już miał teściową, czy już pewnie już miał trochę swoich lat. Byli doświadczeni ludzie. Pewnie to nie był ich pierwszy sztorm na jeziorze. Nie pierwszy raz coś się działo. Oczywiście tam też byli inni. Mamy Mateusza, który finansista, którego księgowy, który, którego wzięli z izby celnej i wielu innych, którzy pewnie różne inne zawody wykonywali i ci rzeczywiście mogli panikować. Ale jak to czasami bywa tak, że może rybaków było mniej, no ci pozostali stwierdzili, my też potrafimy, może wzięli stery, może wzięli drążek, może oni chcieli prowadzić, może oni chcieli decydować, jak płynąć, gdzie płynąć. I przychodzi sztorm. Sztorm, który jest totalnym czymś nadzwyczajnym, czy totalnie czymś zwyczajnym na jeziorze. To jest tak, że nagle nas zaskakuje sztorm. O, takie zdziwienie, jak to sztorm na jeziorze? No nie, na jeziorzach są sztormy. Są burze na jeziorze. To jest coś naturalnego. Oczywiście może nie zdarza się codziennie, może nie zdarza się kilka razy dziennie. Może to nie jest takie zjawisko takie, że należy się do niego przyzwyczajać. Ale występuje. I możemy mówić, że a, zaskoczyła mnie ta sytuacja, zaskoczyła mnie tamta sytuacja. Okej, możemy czuć się zaskoczeni. Ale jeżeli przebywamy w, da- przebywamy w danym miejscu, no trudno być zaskoczonym, że w tym miejscu takie rzeczy się dzieją. Na pustyni jest gorąco, na lodowcu jest zimno. To są naturalne sytuacje. Ten sztorm to pewnie kryzysy, które nieraz przeżywamy. Z różnego powodu te kryzysy są. Ten, ta łódź, to myślę, że też sytuacja też może i naszego Kościoła obecnie. Naszych wspólnot, tego wszystkiego, co przeżywamy. Że Jezus zostawia nam kierowanie tą łodzią. Nam wszystkim. Ktoś stoi u steru.
Nagle przychodzą sztormy i w różny sposób można reagować na to, co dzieje się obok nas. Są desperaci, którzy wyskakują z, z łodzi, bo myślą, że poza łodzią nie ma sztormu. I myślą, że w ten sposób się uratują. Bo jak najdalej od tego miejsca, które kojarzy im się ze sztormem. Są ci pewnie na łodzi, którzy uważają, że nic się nie dzieje. Że inni twierdzą, że mamy kryzys, mamy, że coś złego się dzieje, ale u nas wszystko jest w porządku. Jest coś niezwykłego w tej historii, bo kiedy zerwał się ten wicher, zbudzili Jezusa i powiedzieli Niego: nauczycielu, nic cię nie obchodzi, że giniemy? Hm. Nic cię nie obchodzi, że giniemy? Myślę, że taki maluch, który dopiero co przewrócił się, bo powiedział, że on sam idzie, poprosił o pomoc, bo dla niego to jest coś naturalnego. Mamo, tato, pomóż. A ci? Ci udają, że wszystko jest pod kontrolą. Nie szukają pomocy Jezusa. Nie proszą Go o pomoc. Dlaczego? Bo co może honor im zabrania? Bo facetami są, trudno przyznać się do tego, że nie dają rady. Wyrzucają Jezusowi to, że sobie spokojnie śpi i im nie pomaga. W ogóle to, że w ogóle się tym nie przejmuje, że my giniemy. Czy trzymają dalej ten ster, uważając się za najlepszych z najlepszych i ochrzaniają Jezusa za to, że, że się w ogóle nie przejmuje. To wiecie, to są te wszystkie sytuacje w naszym życiu, kiedy my próbujemy coś zrobić, to wszystkie sytuacje w naszych rodzinach, nie? Ktoś się trudzi, męczy, coś tam po prostu uwija się koło stołu i tak dalej i wrzeszczy na całą rodzinę. Dalej zmywamy, kroimy i tak dalej i wrzeszczymy na całą rodzinę. Nie, że potrzebujemy pomocy, bo ja, ja, ja sam dam radę. Tylko wrzeszczymy na innych, że w ogóle się nie przejmują tym, że to ja tak ciężko pracuję. Czy ja tak naprawdę nie potrzebuję pomocy, tylko chcę takiego ojojania, o jak ty biedny, po prostu jaki ty zapracowany, jak ty dużo pracujesz. Tak naprawdę nie chodzi o to, że ja potrzebuję pomocy, tylko żeby ktoś dostrzegł to, że ja tak dużo pracuję, że tak dużo się wysilam. A oni nie. Nauczycielu, nic ci nie obchodzi, że giniemy? Dopiero go poznają, dopiero czwarty rozdział. Pierwsze cuda się dzieją, pierwsze rozmnożenie chleba, pierwsze wyrzucenie złych duchów. Ciągle go nie znają, nie wiedzą, co, czego się mogą spodziewać.
Ale wyrzucanie Bogu, że nie przejmuje się tym, że my giniemy. Dlaczego też ta sytuacja bardzo często przypomina nasze ży- życiowe sytuacje? Bo nieraz w naszym życiu podejmujemy głupie decyzje. Naprawdę głupie. I brniemy pewnie w pewne sytuacje, czasami może jakieś, jakieś inne rzeczy, które gdzieś obok nas są. I potem na koniec, kiedy już się budzimy i stwierdzamy, o, za daleko zabrnęliśmy, wrzeszczymy na Pana Boga: Panie Boże, Ty się nie przejmujesz, że ja tak ginę? I jeszcze mu dokładamy, a to czemu mnie nie ostrzegłeś wtedy, czy czemu mnie nie powiedziałeś, że ja tak głupio postępuję? Kiedyś rozmawiałem z pewną osobą i ona mi mówi, że no teraz już zmądrzała, nieważne jaką sytuację, i żebym teraz ostrzegał osoby, które są w podobnej sytuacji jak on, tej, tej osoby, żeby mi ostrzegł, żeby tak nie robili. Ja mówię, tak zacząłem się śmiać, czy uśmiechać, pytam się, a gdybym ja to tobie powiedział dwa lata temu, posłuchałbyś mnie? No nie. Bo tak mamy, słuchajcie. Kiedy sobie ubzduram, że ja sam, że ja jestem samodzielny i teraz nikt mi nie powie, jak żyć, co mam robić, jak postępować, nikogo nie będę słuchał. Bo sobie ubzdurałem, że się zakochałem, znaczy mam nadzieję, że się nie ubzdurałem, ale że jesteśmy zakochani, że jesteśmy samodzielni, że już jesteśmy dorośli, nikt nie będzie mi rozkazywał, nikt nie będzie mi pokazywał i nieważne, jakie rady dają, nie słuchamy. I my trzymamy tą łódź mojego życia, już wicher, toniemy i drz, drz, krzyczymy na naszych rodziców, czy tych wszystkich obok nas i mówimy, czemu mi pozwoliliście to zrobić? To co, nie zależy wam na mnie? Nie kochacie mnie? Wiecie, trzymamy dalej tą łódź, i... a nie powiemy, słuchaj, potrzebuję pomocy. To sytuacja, która spotkała syna marnotrawnego, apostołowie dopiero potem usłyszą tę historię, który się pogubił, który wziął odpowiedzialność za swoje życie. Teraz ja będę żył po swojemu, ojciec daj mi pieniądze, pójdę sobie w świat. Przeprosić. Ojciec czeka. To jest tak trudne nieraz, nie? Bo my szukamy, słuchajcie, winowajców w sytuacji, w których my jesteśmy nieraz. I oczywiście te sytuacje czasami nie są z naszej winy, totalnie nie. Bo świat jest zły, bo inni są zły, źli i tak dalej, i tak dalej. Ale my nieraz szukamy odpowiedzialnych.
Na tej łodzi byli specjaliści od burz. Mamy rybaków, którzy z wielkim doświadczeniem. Czemu oni wtedy nie przyjęli władzy? Czy nie powiedzieli wszystkim innym chłopakom: panowie, spokój, my teraz przejmujemy? Bo może też to jest znowu taka nasza kościółkowa charakterystyka, że my jesteśmy tak do stopnia mega uprzejmi, że nikomu nie powiemy, że się myli, że źle robi, bo się obrazi, bo się urazi, bo odejdzie, bo zachwie, zachwiejemy jego samopoczuciem, wartością życia. I nieważne, jakie błędy ktoś popełnia, czasami tam u nas na górze, to my nic nie zwrócimy uwagi, bo w Kościele się nie zwraca uwagi. I toniemy, i toniemy, ale udajemy przed światem, wszystko gra, wszystko jest w porządku. Jeszcze zrzucamy odpowiedzialność na Jezusa, że Panie, nie, nie obchodzi Cię, że giniemy. I tak możemy czuć się, słuchajcie, w tych czasach, w naszym Kościele. Różne decyzje podejmujemy, wyskakiwać, nie wyskakiwać, może na inną łódce przeskoczę. No, różne sytuacje mogą nas spotkać. Tylko że w takich momentach wystarczy zawołać: Panie, pomóż nam. To nie jest tak, że nagle jezioro zniknie, wszystko zniknie, wszystkie problemy znikną. Tylko że wiemy, że z Nim możemy podołać trudnościom. Z Nim potrafimy wiele rzeczy naprawić. On przede wszystkim nam pokazuje, że kiedy błądzimy, możemy wrócić. W tej łodzi brakło coś, czegoś, z czego tak naprawdę uczymy się od samego początku. Trzech słów: proszę, dziękuję, przepraszam. Osoba, która potrafi poprosić o pomoc, przestaje być egoistą. A my zwyczajnie na świecie chcemy być egoistami. Bo jak kogoś poprosić o pomoc? Jak? Przecież nas wyśmieją, bo to słabość. Jeszcze jak pokazaliśmy, że potrafimy kierować, jeszcze, jak po, po, jeszcze nam powiedzą potem, że sami zdecydowaliście. Dziś jesteśmy na łodzi razem z Jezusem. Są sztormy, nie tylko sztormy. Ale zobaczcie, że Jezus wiele razy pływał z apostołami na tej łodzi. Raz się zdarzył sztorm. W innych momentach było cudownie, bo jezioro potrafi być najspokojniejszym na świecie miejscem, najcichszym, najbardziej potrafiącym utulić człowieka.
Nie zawsze są sztormy. I myślę, że ta nadzieja na to, że te sztormy mijają, to jest ta nadzieja, którą ciągle żyjemy. Ale czasami trzeba się przyznać, przyjść do, nie tylko do Jezusa, ale do kogoś, kogo, kto jest obok nas, kto jest dla nas ważny i powiedzieć zwyczajnie, nie daję rady i poprosić o pomoc.